Siemaneczko, widzowie, dzisiaj jestem z kolegą, gramy w Pet Simulatora.
Taką kreseczkę jeszcze przed tym.
Tylko że mu się laptop musi włączyć. Ja za ten czas sobie pootwieram jajka szybko. I sorry, że tak dawno nie było odcinków, ale wiecie. Nie miałem czasu.
Okej. Jesteśmy.
Nie, tutaj nie piszę paradoks, żadny z tego. Dobra, a więc
Okej. Okay. Na spawnie przygarnąłem, wiesz? Zostałem na spawnie i tak mówię, bo nagle ktoś do mnie się pyta, jak zrobić skilla.
sorry was, przepraszam was za te dźwięki, ale na co idziemy?
Jestem na pewno.
Na klas. Czekajcie, ja pójdę na tych shopa. I troszeczkę dla was jajek pootwieram. Pootwieram dla was, czekajcie, dobra. Kilka jajek po to. Ale zanim to pootwieram, to czekajcie.
Teraz hasło powie? Ej, masz ktoś z was hasło powie? Dasz?
Czekajcie, widzowie.
A, co masz?
Widzowie, przepraszam was za te głosy, ale jego brat coś tam robi.
Ale masz to. Warto kupić?
To otwieramy jajuszko. I te pety, które dropną, będą oczywiście dla was.
Okej. <laughs>
Co? Widzowie, już mnie nie stać.
No, nie, ja mam podkładkę.
A więc otwieramy te jajka.
<laughs> To nie jest głowa.
O, epika dropnąłem dla was. No. To już za to, chłopie. Widzowie, te pety chyba będą dla was.
Ale pokaż.
Oj, oj, oj.
Dobra, widzowie. Nie zajmujemy się trade'ami, tylko...
No, dobrze strzela, prawda? Chcesz się postrzelać z wujkiem? Bananem to chodź.
Ej, a ty będziesz jakiś konkurs robił?
Tu się ustawcie na tą tutaj. Dobra?
Widzowie, sorry, ale...
Tak, chodź tutaj. Młody, chodź. Dobra, strzelajcie się, strzelajcie się.
Tak, będę robił konkurs.
Wujkiem demonem, dawaj.
Okej. To ja mogę jakieś pety dać na konkurs.
Kurde, tam wyrowego zabiłeś, lola miał.
I karate kick. Kurde, rary. Pamiętajcie widzowie, te pety, które dropną, idą dla was. Te pety, które dropną, idą dla was. Nie, coś nie dropi, a więc chyba.
Ej, wiesz co? Będę hamem.
Siu papi.
Ale bez biegów, bez biegów, bez biegów.
Widzowie.
<laughs> Ja to szalowiec.
Widzowie, stać mnie tylko na.
Dawaj go! Dawaj wujka!
Stać.
Ugh.
O, rara. Już mnie nie stać.
Spokój,
Stać mnie tylko na 2T albo 1.
spokój, spokój,
T. A, wiesz.
spokój.
No to na to mnie tylko stać, widzowie.
Tak, chcesz się bawić?
Le simple dimple bab.
Ła, dzieciak uciekł przez was. Moje 500 plus! Moje 500 plus!
Widzowie, przepraszam was za niego.
O kurde. Moje 500 plus!
No kurde, taki słaby pety. Nie no, takich słabych petów to wam nie mogę dać.
Tam to ma godmoda, bo ja tam, tam to ma godmoda, bo ja tam siedziałem.
Takich słabych petów to ja wam nie mogę dać.
Gdzie on jest?
Ostatnie te jajka.
O, jest tam. Tam już jest. W domu już. Chyba jest pierwsza.
Dobra. Te pety będą dla was.
Siadaj. Młody, bo kara będzie.
Czekajcie widzowie, chociaż nie mam pomysłu.
Siadaj, młody. Trzy do pięć, albo masz karę na komputer. Raz, dwa, trzy.
Te, ale uspokój ten brata.
No.
To jest za klawikiem.
Okej.
Nie mogę siąść. Dobra. Co?
Ciszej. Mój kolega nagrywa odcinek.
Co?
Ciszej.
<laughs>
Okej, już jestem.
Jak to dziwnie zabrzmiało. Ciszej. Mój kolega nagrywa odcinek. Ciszej.
<laughs>
Simple dimple babet squidge. Simple dimple babet squidge. Widzowie, z tych petów co dropły, tworzymy jednego, ale takiego dobrego.
A ja mogę wam też dać pety. Znaczy ci pet na konkurs.
No.
O kurde. Macie Goldena? Tego do wygrania. Robimy inne pety jeszcze, widzowie. Raz, dwa, trzy.
Dobra, kto jest zakładnikiem, młody?
A jakiego mam peta dać?
No nie wiem, jakiego chcesz. Tylko nie słabego, bo widzowie się wkurzą.
A może być powyżej B biliona?
Ej, dobra.
No tak. To.
Ej, nie! Siadaj.
Dobra. Tak, dobra. Te dwa pety będą do wygrania.
Tak.
I od niego jeszcze jakiegoś peta dostaniemy.
TPR, TPR, wpisuj.
Ode mnie macie te dwa.
Trzeba w górę daj po prostu.
Dobra, widzowie, to już chyba będzie na tyle z tego odcinka.
Dobra.
Dziękuję wam za to, że byliście i do zobaczenia w następnym. Nara.